Księga Jozułego, rozdział dziewiąty. A gdy usłyszeli o tym wszyscy królowie, którzy byli po tej stronie Jordanu, w górach, na równinach i nad brzegiem całym Morza Wielkiego, aż po Liban, Hetyci, Amoryci, Kanonejczycy, Peryzyci, Chywici i Jebusyci zebrali się razem, aby jednomyślnie walczyć przeciw Jozułemu i Izraelowi. Lecz mieszkańcy Gibeonu, gdy usłyszeli o tym, co Jozue uczynił z Jerychem i Aj, użyli podstępu i wyruszyli, udając posłów, i wzięli stare wory na swoje osły, i stare popękane i połatane bukłaki na wino, i stare i połatane obuwie na nogi, stare szaty na siebie, a cały chleb, który ze sobą zabrali w drogę, był suchy i spleśniały. Wtedy przybyli do Jozłego, do obozu Gilgal, i powiedzieli do niego i do mężczyzn Izraela, przyszliśmy z dalekiego kraju, zawrzyjcie więc teraz przymierze z nami. Lecz mężczyźni Izraela odpowiedzieli Hivitom: a może mieszkacie wśród nas, jakże więc możemy zawrzeć z wami przymierze. A oni powiedzieli Jozłemu, jesteśmy twoimi sługami, i Jozue zapytał ich, kim jesteście? I skąd przybywacie? Odpowiedzieli mu, Twoi słudzy przybyli z bardzo dalekiego kraju ze względu na imię Pana, Twego Boga, usłyszeliśmy bowiem o jego sławie oraz o wszystkim, co uczynił w Egipcie. I o wszystkim, co uczynił dwom królom amoryckim, którzy byli za Jordanem, Sichonowi królowi Heszbonu i Ogowi królowi Baszanu, który był w Asztarot. I nasi starsi i wszyscy mieszkańcy naszego kraju nakazali nam weźcie ze sobą żywność na drogę, wyjście im naprzeciw i powiedzcie im, jesteśmy waszymi sługami, zawrzyjcie więc teraz przymierze z nami. Ten nasz chleb był jeszcze ciepły, gdy wzięliśmy go z naszych domów w dniu, kiedy wyruszyliśmy do was, a teraz jest suchy i spleśniały, i te bukłaki na wino, które napełniliśmy, były nowe, a oto popękały. Także nasze szaty i obuwie zniszczały z powodu bardzo długiej podróży, a mężczyźni Izraela wzięli ich żywność, lecz nie radzili się Pana. Wtedy Jozue zawarł z nimi pokój i ustanowił z nimi przymierze, że zachowa ich przy życiu. Także naczelnicy zgromadzenia im przysięgli. Lecz po trzech dniach po zawarciu z nimi przymierza usłyszeli, że są oni sąsiadami i że mieszkają wśród nich. Wtedy synowie Izraela wyruszyli i po trzech dniach dotarli do ich miast. Miastami ich były Gibeon, Kefira, Beerot i Kirit-Jarim. I nie wytracili ich synowie Izraela, gdyż naczelnicy zgromadzenia przysięgli im na Pana, Boga Izraela. I całe zgromadzenie szemrało przeciwko naczelnikom. I wszyscy naczelnicy powiedzieli do całego zgromadzenia – Przysięgliśmy im na Pana Boga Izraela, dlatego teraz nie możemy ich tknąć. Tak więc postąpimy z nimi. Zachowamy ich przy życiu, żeby nie spadł na nas gniew z powodu przysięgi, którą im złożyliśmy. Ponadto naczelnicy powiedzieli im: niech pozostaną przy życiu, ale niech robią drewno i noszą wodę dla całego zgromadzenia, zgodnie z tym, co obiecali naczelnicy. Potem Jozue wezwał ich i zapytał: Dlaczego nas oszukaliście, mówiąc jesteśmy z bardzo daleka, skoro mieszkacie wśród nas? Teraz więc jesteście przeklęci i nie przestaniecie być niewolnikami, rąbiącymi drewno i noszącymi wodę dla domu mego Boga. Oni odpowiedzieli Jozuemu oznajmiono dokładnie Twoim sługom, że Pan twój Bóg rozkazał swemu słudze Mojżeszowi dać wam całą ziemię i zgładzić przed wami wszystkich mieszkańców tej ziemi. Dlatego bardzo się baliśmy o nasze życie z waszego powodu i dlatego tak postąpiliśmy. A teraz oto jesteśmy w Twoich rękach. Uczyń z nami to, co uważasz za dobre i słuszne. I postąpił tak z nimi i wybawił ich z rąk synów Izraela, żeby ich nie zabili. I w tym dniu Jozue nakazał im narąbać drewna i nosić wodę dla zgromadzenia oraz dla ołtarza Pana w miejscu, które miał wybrać. I jest tak aż do dziś.